Stary chciał kupić choinkę na święta. To się zlitowałem i z nim pojechałem do Biedry, gdzie zawsze jakieś Januszeksy se dorabiały na sprzedaży choinek. Stary oglądał te choinki i myśli, jaką by tu kupić, by za droga nie była. Nagle widzi taką odpicowaną, więc podchodzi do sprzedawcy i się pyta, ile ta kosztuje. No, za tą choineczkę tak kurwa z dwieście złotych by było. Stary usłyszawszy cenę, ledwo co wylewu nie dostał, ale zobaczył taką mniejszą i bardziej zaniedbaną. O, a ile ta kosztuje? No, za tą choineczkę to tak z sto pięćdziesiąt będzie. Stary trochę podkurwiony widzi taką rozjebaną po całości choinkę, ledwo się jej igły trzymały, była taka krzywa, że ledwo co stała, ale pomyślał sobie, że ta to tania musi być. No i ją kupiliśmy, co prawda zaraz po przyjeździe do domu się połamała i ją spaliliśmy w piecu, ale stary se nie mógł odpuścić takiej oferty.